Cześć, idąc sobie do miejsca docelowego na wykopki, spojrzałem w prawo i patrzę. Kasterka, no wspaniała. <laughs> Patrzcie, jaka kasterka. Szkoda, że rozwalona. Ile złomu by mi się w niej zmieściło. Tu jest jej reszta. Ale szkoda, że zepsuta. <laughs> Tematycznie, co? Kto by się spodziewał? Kasterki w środku pola. No i co? Nie trzeba mieć aplikacji, żeby jakieś dziwne miejsca znaleźć. Płyciutki dołek, właściwie tylko wbiłem lekko szpadel. Pierwszy fant godny uwagi. To taki fragment klamry od uprzęży końskiej prawdopodobnie. Także fajny fancik. No i kolejnym fancikiem jest taka dziwna obrączka. pięć dziewięć cztery jest napis. Dalej jest P L E w kółeczku i dziewięćdziesiąt siedem. Tak to wygląda. A tym razem takie kółko miedziuchowe od jakiejś maszyny rolniczej pewnie. Ale kawał miedzi. W ziemi siedzi. A tak sobie wykrywacz odpo- odpoczywa przy beli siana. No i jest monetka na szczęście. Wpadła w końcu. Chodzę jakieś półtorej godziny. Jest dziesięć groszy. sześćdziesiąty drugi rok.
P R L-ki się rozszalały. Tym razem dwadzieścia groszy. Dwudziesteczka. A który rok to zaraz się dowiemy. U, jakaś, jakaś jest ta uszkodzona w tym miejscu. sześćdziesiąty pierwszy. Okej. Kurczę, ale fajna rzecz wyskoczyła. W rękach mi normalnie pękł. W takim był stanie. No niestety. Ale był posrebrzany. Spójrzcie, tutaj jeszcze trochę sreberka się ostało. Fajne wzory. Tutaj na tych widełkach też, tutaj. Nasady, też fajne wzorki. No szkoda, szkoda, że, że taki bidok tutaj pękł. Pod spodem to jest miedź. Mieszanka jakaś chyba miedzi z czymś. No. Piękny był. I jest nadal. Tylko że w dwóch częściach. No dosłownie wyciągnąłem go i patrzę. O tak, wyciągam. O. Okej, uchwyt. Ale patrzę, kurczę, świeże pęknięcie jest. No i tam <laughs> dalej wytargałem resztę. Szkoda, szkoda. Piękny jest. Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. Już pakuję się do domu, nie? Ile kroków do tego lasku, gdzie skąd zacząłem? I patrzcie. <laughs> Medalik. Medalik. Ratuje wykopki dzisiaj. Zaraz wrócę, tylko go trochę wyczyszczę. Tak wygląda, nie chcę go bardziej trzeć. Wygląda na dość stary. Łóżko ma y, w tą samą stronę co reszta, więc aż tak super stary nie jest. Ale może osiemnasty wiek, może dziewiętnasty. Ciężko powiedzieć. A może i dwudziesty. Ale mega fancik. Haha. Od razu pozbieram też trochę śmieci, bo nie mogę na nie patrzeć. W zamian za to, że pole mi dało ten medalik i resztę fantów. To patrzcie, co tutaj się dzieje. Co tu się dzieje?
Zabiorę tu ze sobą ten wór i parę tych butelek jeszcze, puszki aluminiowe. No i podsumowanie dzisiejszych wykopków. Taką puszkę z ziemi wytargałem. Takie kółeczko żelazne. Miedziane takie większe. Kawałek drucika aluminiowego, łuska. No, ten fajny widelec w dwóch częściach. Tutaj uchwyt od jakiegoś widelca też, albo łyżki. Kawałek koniny. Chyba obrączka ptasia, ale taka dziwna. dwadzieścia groszy, dziesięć groszy, takie śmieci jeszcze. No i piękna, piękny medalik. Jakieś tam niemieckie napisy są, bo jestem w zaborze y, austriackim teraz, więc, więc coś takiego wypadło. Dzięki bardzo za... Za co? Za to, że obejrzeliście mnie. Zabiorę kilka tych śmieci, co tutaj leży. Jeszcze gdzieś widziałem z dwie puszki, także trochę aluminium wpadnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Robimy tak, znaczy ja robię sam. Biorę tą folię, parę tych butelek też, tą kasterkę, co znalazłem na początku filmu. O, ta butelka akurat to pięćdziesiąt groszy, więc zostawiam sobie. A do tej kasterki naładuję śmieci. O! I zabiorę ze sobą. Ok? O, jeszcze jedna flaszka. I siedzi.